Proszę Państwa, Lewica wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej i Lewicy leży na sercu pozycja Polski w Unii Europejskiej i na pewno nie zro- zrobimy wszystko, aby Polska nie została wypchnięta z Unii Europejskiej, a wypycha ją w sposób nieformalny, ale jednak ta ustawa, która została właśnie uchwalona przez Sejm. Dzisiaj odbywa się posiedzenie Zespołu do Spraw Obrony Praworządności, parlamentarnego zespołu, który jest też jednocześnie wysłuchaniem publicznym, konsultacjami publicznymi ze społeczeństwem oraz uczestniczą w nim goście z zagranicy. Wszystkie te dyskusje, wszystkie opinie, które zostały przekazane do Senatu w związku z uchwaleniem przez Sejm tej ustawy, jak również opinie ekspertów z kraju i zagranicy składają, skłaniają się w jedną stronę. Ta ustawa nie nadaje się do tego, aby ją uchwalić. Ta ustawa powinna na zawsze być wyeliminowana z procesu legislacyjnego. Ta ustawa nigdy nie powinna zostać uchwalona. I takie jest nasze zdanie jako Lewicy. Dziękuję bardzo.
Członek Parlamentarnego Zespołu do Spraw Konstytucyjności, Badania Konstytucyjności i Pilnowania Konstytucyjności Ustaw Krzysztof Śmiszek był dzisiaj na tym zespole. Chciałabym, żeby kilka słów o nim opowiedział.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, posiedzenie tego zespołu to nie jest żaden powód do dumy. To jest powód do wstydu. Do wstydu, że autorytety międzynarodowe, instytucje, wszystkie instytucje, organy państwowe mówią jednym głosem, że ta ustawa ogranicza wolność sądów. Ta ustawa likwiduje podział władzy. Ta ustawa uderza w podstawowe prawo człowieka, jakim jest prawo do sądów. Zainteresowanie opinii publicznej, nie tylko polskiej, ale opinii publicznej europejskiej i światowej świadczy o tym, że w polskim państwie dzieje się źle, że wymiar sprawiedliwości jest dzisiaj z całą mocą atakowany przez, przez władzę, która nie cierpi wszystkiego, co autonomiczne, niezależne i niezawisłe. Sędziowie dzisiaj w Polsce są ostatnią ostoją praworządności i niezależ- niezależności. I dlatego tak bardzo Prawo i Sprawiedliwość boli to, że są jeszcze takie szańce niezależności i niezależnego myślenia w Polsce. Dlatego Lewica nie ma innego wyjścia. Lewica nawet o tym nie dyskutuje, czy poprawiać tę ustawę, czy, czy tę ustawę, jak to mówią jej wnioskodawcy, uszlachetniać. Tutaj niczego się nie da uszlachetnić. Ta ustawa musi wylądować w koszu, na śmietniku historii i będzie zawsze już do końca trwania polskiego parlamentaryzmu wielkim wyrzutem sumienia i powodem do wstydu, że w ogóle procedowaliśmy tego typu ustawę, która jest kagańcem i batem w jednym, w jednej postaci na tych, którzy myślą niezależnie i bronią podstawowych konstytucyjnych wartości. Dziękuję bardzo.